Organizacje pozarządowe pojawiły się w Polsce prawie w tym samym czasie, co w państwach Europy Zachodniej. Bywają nazywane trzecim sektorem obok sektora publicznego i rynkowego. Są zakładane z inicjatywy osób prywatnych, lecz działają w interesie całego społeczeństwa. W samym Ełku działa około dwustu organizacji pozarządowych, do których zalicza się stowarzyszenia czy kluby. Chociaż funkcjonują na okrągło, raz w roku mogą zaprezentować mieszkańcom swoją działalność w czasie Ełckiego Tygodnia Obywatelskiego.
Tą formułą nową w tym roku jest to, że przede wszystkim organizują to same stowarzyszenia, same organizacje przy współpracy z miastem. Dotychczas było to raczej organizowane przez miasto, także to jakby tutaj bierzemy sami to w swoje ręce i to jest jakby krok do przodu.
Głównym celem, jaki przyświeca organizacjom, jest zrobienie czegoś dobrego dla społeczeństwa. Mogą osiągać to poprzez działalność w bardzo szerokim obszarze, od pomocy społecznej do sportu.
My byśmy chcieli troszkę odwrócić ciężar tego, że Ełczanie tylko biorą z stowarzyszeń, a chcielibyśmy, żeby Ełczanie byli włączani w działania stowarzyszeń, bo każdy z nas może być wolontariuszem, każdy z nas może być, coś zrobić dobrego na rzecz sąsiada, swojego otoczenia, innych ludzi.
Oprócz zaproszenia do współdziałania, ełckie stowarzyszenia i kluby starały się zarazić swoją pasją mieszkańców miasta. Dobrym wabikiem, który przyciągnął masę dzieci, okazało się wystawienie w Parku Solidarności stołów do futbolu stołowego.
Wyszliśmy z taką inicjatywą, ponieważ no, musimy jakoś rozszerzać swoje horyzonty, ponieważ y, jesteśmy grupą taką dosyć zamkniętą, a potrzebujemy młodzieży, dziewczyn, chłopców ogólnie, która po prostu będzie ciągnęła dalej nasze tradycje.
Puszczanie kolorowych baniek, malowanie twarzy czy ogromny dmuchaniec przeznaczony dla najmłodszych to właśnie z takimi akcesoriami zaprezentowało się Stowarzyszenie Inicjatywa Kulturalna Niech Będzie. Działa już od sześciu lat i od samego początku zajmuje się animacją kulturalną. Z racji Tygodnia Obywatelskiego zorganizowali happening Dzień Radości.
Dookoła kamienicy, w której się znajduje nasze stowarzyszenie, czyli na Małeckich trzy, jest pełno kamienic, w których jest dużo biednych dzieci. I chcielibyśmy dla nich po prostu trochę radości. Wszystko jest za darmo, wszystko jest dla dzieciaków. Nie ma żadnych dorosłych, dorośli nie mogą korzystać z tego wszystkiego, więc jak najwięcej wesołych min i jak najwięcej radości.
Zwieńczeniem Tygodnia Obywatelskiego jest majówka pozarządowa.